Siema, dzisiaj pogramy sobie w T N T Run yy, i chciałbym poruszyć kwestię e, tego, mm, tego, tego, co będę nagrywał, kiedy będę nagrywał. No więc tak, yy, zajmę się nagrywaniem no niedługo, jak znajdzie się jakaś okazja. I jakby co, to nie będzie tak, że systematycznie na przykład co soboty, czy po prostu kiedy mi się zachce, to wrzucę. Dobra, i z czego będę nagrywał? Najczęściej będę nagrywał z tego, z Minecrafta, lecz mogą się pojawić ró-, różne inne gry, takie indie, indie, może jakieś fajne z dzieciństwa. <laughs> Z dzieciństwa, co ja mówię, z dzieciństwa. No wiecie, takie randomowe gierki. No dobra. Gramy. Kurde, sorry, że ten, że nic nie mówię, ale na tym T N T Runie to trzeba się skupić. Tamten koleś chodzi, dobra. Trzeba tu coś powiedzieć, no bo taki odcinek bez gadania to yy, nic, tak? Nic. Fuck, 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 fuck! Dobra, dobra. No dobra, o czym by tu jeszcze powiedzieć? Mm. A, i piszcie w komentarzach c-, y, pod moimi filmikami, y, co, co jest złe, co mam poprawić. No takie wiecie, na przykład, y, żeby mnie było głośniej słychać, a ciszej muzykę, albo że za bardzo się gratnie, wiecie, coś takiego. Fuh, już mało klocków jest. Dobra, dobra. Chyba zaraz spadnę na sam dół, bo tyle tam dziur widzę. Ale chyba jestem najwyżej. Nie wiem, nie będę się teraz patrzył do góry. Bo... Uff. Tutaj jest mało klocków, dobra. Fuck, fuck, fuck.
Dobra, spadłem o dwa piętra. Ja. Chyba jestem na przedostatnim. Albo nad na ostatnim. Nie, na przedostatnim. Fuck. Hmm. Zobaczymy, czy to wygram. Zazwyczaj wygrywam, no ale gra jak gra, tak? Nie zawsze się wygrywa. Dobra, czterech graczy zostało. Dobra, trzeba teraz chodzić, bo jestem na samym dole. Tutaj jeszcze jakiś Steve lata. A i jeszcze piszcie w komentarzach, z jakich trybów gry byście chcieli ten, byście chcieli widzieć u mnie na kanale. Czy na przykład jakieś y, serie na modach, czy jakieś minigry różne, wiecie. Takie coś. Fa! No dobra, to by było chyba wszystko, co chciałem w tym odcinku powiedzieć. Mówił dla was Matrix i do zobaczenia. Nie, to było słabe. <laughs> To było słabe. I i
Two thousand years later.
i na razie.